P E G I dwanaście.
Wszystko się zaczęło, gdy była nowojorska prawniczka Kate Walker poznała w niewesołych okolicznościach lud Jukoli.
Jukole uratowali mi życie. I stałam się jedną z nich.
Duchy jej przyjaciółmi. One wskazać dobra droga.
Od tej chwili podróżują razem przez miejsca pełne cudów i tajemnic, zmierzając ku świętym ziemiom Jukoli.
Co czeka tych nomadów po drugiej stronie, kiedy już przekroczą jezioro?
Nie można tam popłynąć. Już nigdy. Dużo zaszło.
Tyle, że my naprawdę nie mamy wyboru.
Po drodze niejedno ich jednak zaskoczy.
Mam pannę Walker pod kontrolą.
Niespodziewani wrogowie. Niesamowite legendy, które zdają się ożywać.
To jest zły duch jeziora. Diabeł strzegący piekielnych wrót.
A plugawe duchy już teraz być wszędzie!
Zmierzą się też z konsekwencjami straszliwych katastrof.
Cała ta okolica jest silnie napromieniowana, Kirk. Musimy stąd jak najszybciej uciec. Podczas tej wędrówki zobaczyliśmy tak wiele niesamowitych rzeczy, Os- Oscar, nie mogę uwierzyć.